Jeszcze w ubiegłym roku wójt gminy Jasienica Janusz Pierzyna przekazał informację o inwestycji i potencjalnych inwestorach w strefie ekonomicznej w Międzyrzeczu Dolnym. Następstwem tego była wizyta wiceministra infrastruktury i rozwoju Adama Zdziebło.
Panie ministrze, na podstawie doświadczenia i obserwacji, jak ocenia Pan rozwój euroregionu Beskidy, rozwój gminy Jasienicy na tle innych gmin?
Trzeba przede wszystkim powiedzieć, że właśnie ta okolica, czy to było Skoczów, Jasienica, ale też Cieszyn czy Bielsko-Biała, zawsze słynęła z tego, że tutaj mieszkali i mieszkają do dziś ludzie bardzo przedsiębiorczy. Ludzie, którym nie trzeba specjalnie pomagać, tylko troszeczkę czasem zachęty wystarczy, a to doskonale promieniuje na rozwój całej społeczności. I gdyby tak całe nasze województwo śląskie próbować wartościować, przy okazji też trudnych momentów, kiedy zdarzają się różne klęski żywiołowe, to powiedziałbym, że właśnie ludzie tego regionu i Podbeskidzia wychodzą najlepiej, najkorzystniej. Mówią tak, my sobie poradzimy, nam nie przeszkadzajcie, ewentualnie trochę pomocy. I faktycznie tak jest. Tu widać tego ducha przedsiębiorczości, ducha wspólnoty, współpracy, czyli tego, co jest najbardziej cenne w takim dobrym społeczeństwie demokratycznym.
Panie ministrze, wspomniał Pan o tym, że mieszkańców tego regionu należy tylko zachęcać do dalszej działalności. No właśnie, w jaki sposób ministerstwo zachęca, w jaki sposób ministerstwo pomaga i na które obszary będziecie Państwo kładli szczególny nacisk?
Można powiedzieć, że ministerstwo już w nowej odsłonie infrastruktury i rozwoju jest jednym z tych nielicznych, które ma tą taką właśnie twarz pro, czyli my nie oczekujemy różnych zobowiązań, ale raczej oferujemy. Teraz mamy cały nowy budżet europejski na lata 2014-2020, skierowany przede wszystkim właśnie na przedsiębiorczość. I przedsiębiorcy, ale nie tylko, będą mogli korzystać zarówno z programu regionalnego, który jest oferowany przez marszałka województwa śląskiego, jak i również tych programów krajowych, dużych, dużych możliwości inwestycyjnych. Czy to będą inwestycje związane z rozwojem stref gospodarczych, czy indywidualnych przedsięwzięć, ale także rozwój infrastruktury, rozwój szkolnictwa, edukacji. To wszystko będzie się mieściło, już się właściwie mieści w tym nowym wachlarzu możliwości unijnych, a przecież nie tylko.
Panie ministrze, już za chwilę udamy się do Jasienickiej Strefy Ekonomicznej. Pańska opinia na ten temat, możliwości rozwoju?
Powiedziałbym, że to jest projekt jak na razie modelowo prowadzony. Widać, że tutaj władze gminy miały nie tylko dobry pomysł, ale też dużą konsekwencję w jego realizacji.
Czyli to nie jest tak, jak czasami się zdarza, że spotykamy się w ministerstwie z mapą i pokazaniem palcem na tej mapie, że my tutaj chcielibyśmy mieć. Absolutnie w przypadku Jasienicy tak nie jest. Tutaj jest dobry projekt, dobrze realizowany, też przy wsparciu pieniędzy europejskich. Od razu potencjalny inwestor otrzyma uzbrojony teren, dobrze przygotowaną działkę i co ważne, świetnie skomunikowaną. Także jeżeli myśleć o przyszłości jasienickiej strefy, to tutaj widzę tylko i wyłącznie jasny horyzont.
Panie wójcie, przed chwilą mieliśmy okazję wysłuchać pana ministra i opinii pana ministra na temat tego, co dzieje się w Jasienicy i tego, co dzieje się w całym naszym regionie. To chyba dodaje skrzydeł, dodaje energii do dalszych działań.
No ja bardzo serdecznie dziękuję, że tacy znakomici ludzie przyjeżdżają do gminy Jasienica. Jesteśmy tu już prawie ostatni na południu Polski, no ale jeszcze jesteśmy w Polsce, więc to tym bardziej cieszy, że mamy tutaj pana ministra Adama Zdziebło, który jest tak otwartym i serdecznym człowiekiem, ma już tak duże doświadczenie w ministerstwie, że jego doświadczenie na pewno będzie dla nas wielką pomocą, radością i za to bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli chodzi o strefy, jeżeli chodzi o te tereny inwestycyjne, no to dzisiaj je mamy 71 hektarów, ale wydaje się, że ten teren będzie w przyszłości się na pewno rozwijał. To nie jest tylko dla gminy Jasienica, ponieważ jeżeli powstaną miejsca pracy, no to one będą dla mieszkańców gminy Jasienica, ale również dla całego regionu. Gospodarczo ten region za 10-20 lat na pewno się zmieni i te tereny, które dzisiaj były terenami no, dziewiczymi, dają przeżycie dla następnego pokolenia. Tak się stało w wieku XX, na koniec XIX, kiedy fabryka mebli giętych Jasienica, Larysz, Mondus wybudowali dwie fabryki. Dało to zatrudnienie praktycznie w całym XX wieku tych mieszkańców. Dzisiaj rozpoczynamy to samo. Myślę, że będzie ta strefa zadowoleniem dla tych, którzy będą inwestować, ale również dla tych, którzy będą tam z tej strefy korzystać. No a nie ukrywam, dla gminy gospodarczo jest to bardzo dobra inwestycja, ponieważ jeżeli grunty zostaną sprzedane, 100% wraca do budżetu gminy na infrastrukturę, na inne zadania, które są potrzebne naszym mieszkańcom w różnych sołectwach naszej gminy. Więc jest to wielka radość, że udało się to pozytywnie rozpocząć, pozyskać 23 miliony dofinansowania na pełną infrastrukturę tego terenu. No i teraz będziemy kończyć rozbudowę, będziemy zwiedzać strefę. Jest zainwestowanych już praktycznie 1/4 środków przeznaczonych na to zadanie. Ten rok będzie na pewno tym rokiem przecięcia wstęgi, dokończenia infrastruktury, budowy, no i pozyskiwaniu inwestorów. Już to, myślę, będzie jakoś tam systematycznie realizowane.
Kolejnym punktem wizyty ministra Zdziebło w gminie Jasienica było spotkanie z zarządem Federacji Euroregionów RP, podczas którego przewodniczący Czesław Fiedorowicz zwrócił się z prośbą o zintensyfikowanie obszarów współpracy pomiędzy agendami rządowymi a euroregionami.
Najbardziej potrzebne dla mieszkańców. Na terenie gminy funkcjonuje 12 jednostek twarzy.
Strony wyraziły zadowolenie z dotychczasowych działań oraz nadzieję na dalszą owocną współpracę.